Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmiku pokażę Wam, jak układałem płytki, które będą między blatem kuchennym a dołem szafek. Są to płytki sześciokątne, które po ułożeniu tworzą kształt podobny do plastra miodu. Zdecydowaliśmy się na dwa kolory, jest to kolor biały i taki ciemniejszy szary. Zanim zacząłem układać płytki, no to wytynkowałem ścianę na równo, zagruntowałem ją, wymierzyłem, w którym miejscu będzie znajdował się blat i dolna część szafek wiszących. Tak jak tutaj widzicie, narysowałem na ścianie kreska czerwona, to jest dół szafek wiszących. Szeroki pas zakreskowany pod kątem 45 stopni to jest miejsce blatu. Partnerem tego filmu jest firma RUBI, która produkuje sprzęt profesjonalny dla glazurników i w tym filmie przetestuję system do poziomowania płytek. Żeby płytki nie zjeżdżały mi w dół ze ściany, no to postanowiłem przykręcić listwę od spodu. Za pomocą lasera wyznaczyłem sobie poziomą kreskę, do której ustawiłem listwę i przy pomocy kołków zamontowałem ją do ściany. Tutaj bardzo jest ważna sprawa, żeby nie przewiercić jakiegoś przewodu elektrycznego czy rury od wody. Jeżeli zrobimy klej o odpowiedniej konsystencji, no to te płytki nie powinny zjeżdżać na dół. Ja dla świętego spokoju po prostu postanowiłem podeprzeć sobie te płytki od spodu. Żeby zobaczyć, jak wzór będzie układał się na ścianie, postanowiłem rozrysować każdą płytkę na ścianie i zdecydowałem, jak naciąć pierwszą płytkę sześciokątną. Jeżeli chodzi o tego typu płytki, no to spróbowałem dwie płytki przeciąć zwykłą przecinarką do płytek. Efekt był niezadowalający, dlatego użyłem maszyny, która tnie na mokro. W międzyczasie, jak ja testowałem system poziomowania płytek, osoba odpowiedzialna za wzór dobierała, gdzie będzie szara płytka, gdzie biała. Po kilku próbach stworzenia jakiegoś takiego losowego wzoru postanowiliśmy, że wykonamy rząd płytek szarych na dole i resztę płytek białych u góry. No i zacząłem układać płytki, czyli przeciągnąłem grzebieniem, jest to grzebień 8x8, dlatego tak gruby grzebień dałem, ponieważ będę chciał nie dojeżdżać płytką do krawędzi ściany, tylko będę chciał dojechać całą płytką w okolice 10 cm od krawędzi ściany, żeby nie było uskoku między płytkami a ścianą. Zostanie doklejona płyta karton gips, także płytki będą na równo z nowo powstałą płaszczyzną ściany. Żeby nie było za dużo czyszczenia kleju, no to przed przyklejeniem kolejnej płytki szpachelką zbieram troszkę materiału przy krawędzi tej płytki już położonej, wkładam elementy systemu poziomującego i układam tak całą ścianę. Podczas układania no to sprawdzałem odległości Tak żeby te narożniki były symetrycznie względem fugi od poprzedniej płytki. Każda płytka ma swoją tolerancję wykonania. W moim przypadku nie zawsze te krzyżyki idealnie te 2 mm dla fugi wyznaczały. W niektórych przypadkach musiałem lekko rozsunąć ten odstęp, żeby cały wzór na całej ścianie zachował swój kształt. Jeżeli trzymałbym się cały czas krzyżyków i równego odstępu, to mogłoby się okazać, że na końcu nie jestem w stanie już wyprowadzić tego wzoru, żeby on ładnie i estetycznie wyglądał. Jeżeli natomiast w kilku miejscach płytkę rozsunę bardziej albo zrobię tą szczelinę mniejszą, no to nie będzie to tak bardzo zauważalne jak próba wyrównania 1 milimetra czy dwóch na jednej fudze. Jeżeli chodzi o ten system poziomowania, no to ani jeden pasek mi się nie zerwał. Ważne jest to, żeby dość szybko te płytki układać, że jak będziecie dociągać jedną płytkę do drugiej, to żeby ten klej nie związał już, ponieważ możecie oderwać płytkę od kleju i nie będzie on trzymał. Napiszcie w komentarzu, czy wy do tak małych płytek używacie systemu do poziomowania. Dobrze jest też od razu czyścić płytki, jeśli jeszcze ten klej do płytek nie zasechł. Chodzi o to, że potem trzeba będzie to skrobać i przy miękkich płytkach no to je uszkodzicie na pewno, jak nie wszystkie, to kilka z nich. A jeżeli mielibyście przy sobie wilgotną szmatkę, no to można ten klej zebrać i wtedy jest mniej do czyszczenia przed fugowaniem. Jeżeli chodzi o fugę, no to używałem krzyżyków 2 mm i tutaj wielu doświadczonych glazurników mówiła, że do tego typu płytek powinny być te fugi szersze. Napiszcie w komentarzu, czy krzyżyk o szerokości 2 mm będzie ok, czy powinienem zrobić większe te fugi. Tak jak widzicie, tutaj jest bardzo dużo tych elementów do poziomowania płytek. Jest ciężko przyłożyć poziomicę, żeby ta ściana była równa. Żeby ta płaszczyzna płytek nie rozjechała mi się, używałem do wypoziomowania lasera. Ustawiłem płaszczyznę lasera w odpowiedniej odległości równolegle do ściany i sprawdzałem miarką odległość płytek od płaszczyzny lasera. I na tak małej powierzchni to się u mnie bardzo dobrze sprawdziło. Napiszcie w komentarzu, co sądzicie, gdyby to była cała ściana układana właśnie w takich płytkach i poziomowana za pomocą lasera. Jeżeli chodzi o kąty, no to jeżeli będziemy przycinać blat, no to dobrze, żeby ten kąt w narożnikach miał 90 stopni. Wtedy nie będziemy mieli problemu, że ten blat nam ucieka i są szczeliny między płytkami. Po ułożeniu płytek odczekałem odpowiednią ilość czasu przed zerwaniem systemu do poziomowania płytek. Chodzi o to, żeby nie zrobić tego za wcześnie, ponieważ jeżeli uderzymy młotkiem, no to ta płytka może odejść i nie trzeba też czekać zbyt długo, ponieważ jeżeli poczekacie zbyt długo, to ten klej w miejscu, gdzie ma być fuga, może bardzo mocno zaschnąć i będą problemy z wyczyszczeniem szpar między płytkami. Ja tutaj mam płytki gresowe, są one bardzo twarde, są odporne Na zarysowania, ale jeżeli będziecie układać miękkie płytki, no to takie czyszczenie szpachelką może doprowadzić do uszczerbania krawędzi płytki. Dlatego bardzo na to uważajcie, nie przykładajcie dużej siły. Jeśli chodzi o kuchnię, no to długo myślałem, jakie płytki tutaj ułożyć, czy może zamiast płytek nie ułożyć innych materiałów, na przykład płyty wiórowej w tym samym kolorze co blat. Myślałem też o szkle hartowanym. Jeżeli chodzi o płytę wiórową, no to obawiałem się tego, że ktoś postawi duży garnek na kuchni gazowej i ta płyta wiórowa nawet może się zapalić. Jeśli chodzi o szkło, no to będzie ono w całości. Jeżeli ktoś uderzy jakimś ciężkim przedmiotem, no to to pęknie, trzeba będzie całość wymienić. Myślałem też o płytkach o wymiarach 120 cm na 60, ale tutaj też mogłoby się zdarzyć coś takiego, że płytka będzie grzana punktowo w jednym miejscu i może pęknąć. Dlatego zdecydowałem się na twardy gres w małym formacie. Gdyby ta płytka pękła, no to jestem w stanie jedną płytkę wymienić. Mam tutaj tych płytek na zapas. Jeżeli chodzi o fugowanie i jak zakończyłem tą ścianę, no to zobaczycie w następnych moich filmach. Jeżeli będą już gotowe, no to pojawią się w zakładce. To tyle w tym filmiku. Zapraszam na inne moje filmy i do zasubskrybowania mojego kanału. Cześć!